Wersja deluxe albumu Hollywood Smile jeszcze w tym roku. Hemp Gru z koncertem na dwudziestolecie istnienia. Spina na linii producent-raper, czyli o konflikcie Lota osiemset osiem z B T O. Moi drodzy, przeżyłem. To prawda dokucza mi trochę ból gardła, jakiś katar, jakiś delikatny, bo wiecie jak to jest, nie? Człowiek popije, wyjdzie na świeże powietrze, może jest za zimno, wtedy nie czuje, że jest za zimno. Ktoś tam krzyczy, Michał, załóż kurtkę. Ty nie zakładasz tej kurtki, bo czujesz się nieśmiertelny, jesteś nie do rozjebania. No i następnego dnia chodzisz, chyrlosz, smarkasz. W każdym razie jesteśmy po imprezie urodzinowej Marleny. Było super, było zajebiście. W ogóle D J-em był mój ziomal, Krzysztof, którego serdecznie pozdrawiam. Ziomal na tyle, że chodziliśmy razem do jednej klasy w liceum, siedzieliśmy w jednej ławce. Mogę też opowiedzieć anegdotkę, nie wiem, czy jest ona śmieszna, czy nie, ale byłem na osiemnastce Krzysztofa i to było no siedemnaście lat temu. Krzysztof miał osiemnastkę i to był chyba najgrubszy menaż, na którym byłem, ponieważ w pewnym momencie jakby zamknęły mi się oczy i obudziłem się w mieszkaniu siostry. No okazało się, że tempo było tak szybkie, że Michał nie doczekał tortu, ale nie to było w tym wszystkim najbardziej zaskakujące i dziwne, ponieważ następnego dnia otrzymałem mnóstwo wiadomości od koleżanek z klasy, w tym dwóch, które serdecznie pozdrawiam, które bardzo przepraszały mnie za to, że no było tak fajnie, że już ten alkohol dolewały mi wszędzie, więc alkohol miałem i tam, gdzie on powinien być, i w popitce, i w galacie. One temu winne. W każdym razie tak jak sobie z nimi elegancko dyskutowałem, bawiłem się, rozmawiałem, gaworzyłem, tak oczy mi się zamknęły i obudziłem się u siostry w mieszkaniu. Okazało się, że została wezwana pod zwłoki, no i przyjechała po mnie w towarzystwie e, trzech e, dorosłych mężczyzn, czyli w towarzystwie swojego faceta i dwóch jego ziomali. No również mieli fajnie, ale podobno bardzo zazdrościli mi tego, że no chcieliby tak samo jak ja. Także słyszycie, że nie do końca z moim głosem jest git. Może to wpłynie jakoś fajnie na odbiór odcinka. Może ten wokal jest taki bardziej sexy. A wiecie, co jest jeszcze na S, nie? W każdym razie przejdźmy do tego, co w rapie piszczy, bo może nie dzieje się za dużo, ale coś tam się w tym rapie polskim dzieje. Także serdecznie zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka traktującego o tym, co w rapie piszczy. Dziękuję! No i kto w ten weekend skończył dwadzieścia lat, co? I nie chodzi o Marlenę, ponieważ w ten weekend na warszawskim Torwarze swoje dwudziestolecie świętował legendarny zespół, legendarna rapowa ekipa, czyli Hemp Gru, a hostem wieczoru był nie kto inny jak Waldemar Kasta. Nie wiem, czy wszyscy zaproszeni goście pojawili się na miejscu, bo na plakacie zapowiadającym wydarzenie widniały następujące ksywy: Dixon trzydzieści siedem, Dudek P pięćdziesiąt sześć, Hałastra, Kacper H T A, Kaczy i Nizioł, Kali, Mała Hirufus, O S T R, Paluch, Polska Wersja, Problem, Reto, Slums Attack, Soku, Wawa Muffin, W C K oraz Zbuku. No i ja co prawda nie byłem na miejscu, ktoś powie, stary, powinieneś być, no ale co powinieneś być, no były inne urodziny, być może ważniejsze dla mnie. To nie zmienia faktu, że mam fajną, taką osobistą historię związaną z ekipą Hemp Gru, ponieważ pamiętam, że jak miałem szesnaście lat, to z moim szwagrem gdzieś tam się Uczepiliśmy takie miejscówki, żeby sobie dorobić kasę na jakiejś budowie, nosiliśmy gruz w wiadrach, jakieś takie, wiecie, no przynieś, wynieś, pozamiataj, przenieś, zarób pięć dych dniówki, bądź szczęśliwy. Ja pamiętam, że za moje pierwsze zarobione pieniądze z tej roboty, z tej pracy, w pewną sobotę kupiłem bilet komunikacji miejskiej i wybrałem się do centrum Ostrowa Wielkopolskiego, by odwiedzić na tamte czasy nowy, ale też legendarny skate shop Cela. I pamiętam, że jechałem do tej celi, wszedłem do tej celi z takim zamysłem, by kupić sobie jakąś koszulkę ze sto procent i okazało się na miejscu, że niczego nie było. Albo wszystko wyprzedane, albo trzeba czekać, albo nie mój rozmiar, no nic nie było. Ale byłem tak nagrzany i tak sfokusowany na to, by sobie coś kupić, że dostrzegłem koszulkę. Czarną koszulkę z białym napisem Hemp Gru H W D P. Ona nawet obecnie byłaby na mnie za długa, no wiadomo, nic nie urosłem od tamtego czasu, może trochę zmalałem. Chyba jeszcze ją mam. Wydaje mi się, że gdzieś na dnie jakiejś szafy, gdzieś na strychu w jakimś... Wo- ona gdzieś jest. To nie jest tak, że ja tę koszulkę wrzuciłem do siatki i pojechałem tak jak przyjechałem. <laughs> Nie. Ja się przebrałem na miejscu w tę koszulkę. To, co miałem na sobie, schowałem do torby zakupowej i wróciłem. Pełen dumy. Jak jechałem autobusem z powrotem do domu, to starałem się siedzieć tak, by każdy z każdego miejsca dokładnie widział, co na mojej koszulce jest napisane, nie? To nie zmienia faktu, że jeżeli byliście teraz na Torwarze, świętowaliście wspólnie z ekipą Hemp Gru ich dwudziestolecie, to możecie dać znać, jak było, kto zrobił na was największe wrażenie, jak się podobało, jak było na urodzinach. To wydaje mi się, że to jest chyba najprostsze i najbardziej takie konkretne pytanie związane z tym, co się działo w ten weekend na warszawskim Torwarze. No i Żabson wraca z wersją deluxe albumu Hollywood Smile, czyli Hollywood Smile Extreme, który ma pojawić się dwunastego grudnia. I otrzymaliśmy też pierwszy numer, pierwszy klip promujący tę wersję deluxe, czyli Bounce Back. I teraz nie mam pewności, czy ten Instagram to jest Instagram, który został założony dawno, czy nie. No ale Żabson korzysta z nowego Instagrama przy okazji. Instagram ten nazywa się Ekstremalny Koleś, pisany oczywiście przez X. I wiecie, co mi się w tym wszystkim bardzo podoba? Że Żabson kuma, to było przypadkowe, ale jakże trafne, że Żabson kuma, że ten jego powrót do starej stylówy, ten sukces Hollywood Smile, bo niewątpliwie Hollywood Smile to jest album, który się u wielu znajdzie w topkach zestawień roku, to jestem przekonany. W moim też, ale za chwilę do tego przejdę, ponieważ sobie do tego albumu parę dni temu yy, po dłuższej przerwie wróciłem, że Żabson kuma, czego chcą ludzie, Żabson kuma, czym ludzie się jarają, że cieszą się z tego powrotu do tych starszych brzmień, do tych starszych rzeczy, za którymi trochę przez ostatnie lata tęsknili, bo umówmy się, ostatnie dwa trzy lata nie były najprostsze dla, dla Żabsona, więc ja uważam, że to, co on robi obecnie, muzyka, ruchy promocyjne i to wszystko, co dzieje się wokół Żabsona obecnie, tu uważam, że czapki z głów dla, dla Żaby, bo nie jeden z czołowych artystów, którzy obecnie może mają cięższy okres, bo chcieliby iść tą samą drogą, chcieliby iść tą samą ścieżką, ale nie potrafią. A Żaba to zrobił wzorcowo, rzekłbym, że książkowo. Ale ja sobie jakiś czas temu wróciłem do albumu Hollywood Smile i ja przez wiele miesięcy jakby uważałem, że to jest topka roku, że to jest album niezagrożony. Że w moim zestawieniu on się znajdzie na pierwszym miejscu i w ogóle jakby nie ma o czym gadać. A wydaje mi się, że chyba tak nie będzie, ponieważ gdy wróciłem do tego albumu po czasie, to oczywiście on jest bardzo dobry, jest bardzo trapowy, jest bardzo świeży, jest bardzo Hollywood, jest bardzo Smile. Ale gdy wróciłem do niego po paru miesiącach, to nie robi już na mnie aż takiego wrażenia. Oczywiście robi wrażenie i jest super, ale po drodze pojawiło się tyle innych albumów, że wydaje mi się, że być może któryś z nich strąci z tego najwyższego stopnia podium Hollywood Smile. Może się mylę, a może się okaże, że Hollywood Smile Extreme, czyli wersja Deluxe, to jeszcze podbije, spotęguje i sprawi, że z powrotem wrócimy do Żabsona na najwyższym stopniu podium. Nie wiem, w każdym razie mnie bardzo cieszy to, że Żaba ciągnie tę stylistykę, jakby ciągnie to, no cieszy mnie, że ciągnie. No i moi drodzy, jest potężna spina na linii producent Lot osiemset osiem, a raper B T O. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że no większość pewnie kojarzy B T O, może nie każdy kojarzy Locika. Ja miałem okazję poznać Lota przy okazji ostatniej edycji Młodych Wilków, gdzie był z nami wspólnie na Mazurach. Oprócz niego był też Nocny. <laughs> Serdecznie pozdrawiam Łysego oraz Mirow. A swoją drogą, jeżeli nie wiecie skąd ksywa Mirow, to po prostu Mirow ma na imię Miron, a że jest ten człon on, który oznacza włączony, to on postanowił producencko go wyłączyć i stąd off. Kurde, ile dzisiaj ciekawostek, ja pierdolę. Rozpieszczam was. W każdym razie Lot w przeszłości robił bity chociażby dla B T O, robił bity dla Aleszena, dla O G Enzo, dla Amara, dla Benito Stuzy, no także w półświadku, w świadku producenckim to nie jest postać anonimowa i wydaje mi się, że dla wielu słuchaczy nie jest to ktoś anonimowy. W każdym razie w nocy na Instastory B T O pojawił się taki wpis. Jak szukacie tanich bitów, odzywajcie się do Lot osiemset osiem. Jest w stanie zrobić każdy type beat za dwieście trzysta złotych. A jak weźmiecie dwa i więcej, to jeszcze taniej. Polecam kupić pięć, wtedy są po sto złotych. Prawie tak dobre jak te z YouTube'a. Na hasło ja od B T O pięćdziesiąt procent zniżki tylko do jutra, piszcie do niego, let's go. No i producent wrzucił to również do siebie na swoje Instastory. Ja wiem, że zaraz znajdą się osoby, które stwierdzą, że to jest jakaś akcja marketingowa, że po co wy ten temat podbijacie, jakby to im chodzi o to, żebyście o nich gadali. No, gadamy o tym, co w rapie piszczy. W każdym razie na Instastory Lota pojawił się fragment ich prywatnej rozmowy i to taki... No chłopaki umawiali się, tylko no nie do końca wiemy, czy na solówkę, czy na rozdziewiczanie. W każdym razie Lot zaproponował solówkę i też podał koordynaty, podał współrzędne, powiedział gdzie i o której będzie. No a B T O był bardziej zainteresowany rozdziewiczaniem Lota. Marlena, nie teraz, przepraszam. W każdym razie, jak wynika z relacji producenta, panowie spotkali się o tej piętnastej na solówkę i była to solówka pięciu na jednego, Lot był sam, no a B T O był z ziomalami. Mówię, jak wynika z relacji. No i ponoć ziomale B T O byli bardziej zainteresowani rozwiązaniem sprawy w sposób siłowy, aniżeli sam B T O, który stał tam, ale mówię, jak wynika z relacji Lota.
Siemano widzowie, E, no ja właśnie jestem po solówce z B T O. E, Miało być jeden na jeden, a okazało się, że jest pięć na jeden, nie? E, Nagle wbijają, pewnie we dwóch, się zaczynają napierdalać kurwa ze mną, a B T O stoi nic nie ruszony. Dla mnie szczerze to jest kurewskie mega zachowanie. A poza tym jak mi pięć najebało, to i tak kurwa źle nie wyglądam, jakbym się kurwa trochę nie wyspał, nie? Elo.
No ale chwilę po tym na Instastory B T O pojawiło się kilka wrzutek, między innymi uspokójcie się e-konfidenci przy połowcy jebani. Wrzucacie screeny z groźbami karalnymi, których oczywiście nie pisałem ja. A coś mówicie o ulicy. Do budy kurwy. Jestem ostatni do wyjaśnienia takich rzeczy w internecie, ale jak Lot osiemset osiemdziesiąt, nie wiem, czy to literówka, czy jakaś uszczypliwość, czegoś nie rozumiem, no ale w każdym razie, ale jak Lot osiemset osiemdziesiąt i jego gang kasztanów będzie dalej rozprzestrzeniał nieprawdę publicznie, to pokuszę się o sprostowanie i obnażę wasze frajerskie zagrywki. Ja nie jestem żadnym gangsterem, ale sytuacja promieniuje na ludzi z mojego otoczenia, którzy są z różnych klimatów i inaczej się bawią niż przepychanki w sieci oraz płacz na żywo, Szymon.
Robi się poważnie. Może wstaw nagranie, jak leżysz obsrany, bo słyszałem, że tak było. I zacytuj dla porównania swoje słowa w moim kierunku. Jestem tobą zawiedziony jako człowiekiem, jak każdego z naszego otoczenia i dla mnie nie istniejesz. Nie pobiłem cię tylko dlatego, że jesteś dla mnie dzieckiem. A że wplątałeś też kogoś poza mną w tę dziecinadę, to wygląda jak wygląda. Mam mówić dalej? Mam mówić dalej? Na udostępnionym nagraniu to nie ja i nikt ode mnie. Ja siedzę w studio i kończę płytę. Ciąg dalszy nastąpi, póki co bez odbioru. Idę dziś do kina. Polećcie coś fajnego. Chłop idzie do kina, nie wie na co. Słuchajcie, to jest ten moment, że możecie tam na kilka tygodni, kilka miesięcy już tak naprzód polecić B T O, na co sobie może iść do kina. O. I nie spamujcie mi. Nie dzwońcie do mnie, do wszystkich ziomali oddzwonię, a poszukiwacze sensacji wypierdalać. Co? Ktoś coś do mnie mówił? Ktoś mnie wołał, nie? Mam jutro pogrzeb bliskiej osoby i muszę być blisko mojej rodziny. Na dniach, mam nadzieję, wszystko będzie jasne. A do tych, co we mnie zwątpili, widzę was i zapamiętam. No powiem tak, no nie znamy szczegółów, ale jakby z tych relacji, które jakby nie stając po żadnej ze stron, ja nie chciałbym się nikomu tutaj yy, yy, wpierdalać, ale gdybym miał taką sytuację, jaką ma B T O, czyli jakby odszedłby mi ktoś bliski i pewnie miałbym poważniejsze rzeczy na głowie, to raz, że nie angażowałbym się aktualnie w tego typu przepychankę w internecie, a dwa, no nie wiem, czy bym szedł do kina, dopytując przy okazji, na co można iść. Nie wiem, może taka forma odstresowania, może taka forma odreagowania, nie wiem. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Na pewno się w związku z tym coś jeszcze pojawi, ponieważ Lot u siebie odpalił tak zwane Q and A. Oczywiście jest to też dla wygenerowania zasięgu, klików. No dajcie znać, co o tym sądzicie. Moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że już przy okazji piątkowego spotkania wszystko z moim gardłem, wszystko z moim zdrowiem będzie ok. Nie zabieram Wam więcej czasu. Życzę Wam udanego tygodnia. Przesyłam buziaczki i cześć jak czopka.